Wierzymy, że Polska jest tym krajem, gdzie mogą powstawać nowe pomysły i chcielibyśmy zainspirować dzieci do tego, żeby szczególnie te dzieci, które są dotknięte różnego rodzaju chorobami, zaczęły już teraz interesować się nauką i w przyszłości to właśnie one ratowały życie kolejnych osób. I wierzymy, że właśnie dzieci są tą grupą, którą najlepiej jest zainspirować, bo to one właśnie będą kreowały naszą przyszłość. Szukaliśmy partnerów do tego projektu, którzy byliby w stanie właśnie zaszczepić te dzieci tego typu inspiracją i stąd poszukiwanie partnerów merytorycznych, którzy mają pomysły na to, w jaki sposób można trafić do dzieci w sposób przystępny i w taki, który zainspiruje je na przyszłość, a jednocześnie poszukiwaliśmy szpitali, w których właśnie są te dzieci i te dzieci, które niejednokrotnie poprzez chorobę są wyłączone z edukacji i mamy nadzieję, że tego typu sale pomogą włączyć je z powrotem w edukację, a jednocześnie zachęcić je do poszukiwania nowych pól zainteresowań.
Czyli dzieci, które dziś chorują, być może będą w przyszłości odkrywcami. Może znajdą dla siebie lek albo lek dla innych dzieci.
Głęboko w to wierzymy, że właśnie to ich personalne doświadczenie spowoduje, że będą jeszcze bardziej zaangażowane w poszukiwanie leków dla siebie bądź dla kolejnych pokoleń.
Stworzenie tej sali to współpraca z Centrum Nauki Kopernik i z dziennikarzem, który zajmuje się od wielu lat propagowaniem nauki.
Tak, my wierzymy, że trzeba budować koalicję z ludźmi, którzy świetnie znają się na tym, co robią. I właśnie ta współpraca z Centrum Nauki Kopernik ma na celu i z panem redaktorem ma na celu właśnie to, żeby zaangażować i połączyć siły tych wszystkich ludzi, którzy z jednej strony mają wiedzę merytoryczną, mają doświadczenie z tym, jak trafiać do dzieci, i tych, którzy chcą właśnie tą wiedzę popularyzować.
Czy to jest jedyna sala, czy będą kolejne tego typu sale w Polsce?
Będą kolejne tego typu sale. Projekt Nauka ratuje życie jest projektem szerokim. Mamy nadzieję tworzyć kolejne tego typu sale i inicjować kolejne projekty, których celem tak naprawdę gdzieś na końcu, długoterminowym celem jest stworzenie kolejnych leków, które rzeczywiście będą ratowały ludzkie życie.
Leki powstaną w Polsce?
Mamy taką nadzieję. Oczywiście tworzenie leków to jest proces bardzo długoterminowy i niosący też za sobą wiele ryzyk. Jak wiemy, no niewiele spośród tych wczesnych kandydatów finalnie trafia jako leki, ale wierzymy, że jeżeli zaczniemy te działania dzisiaj, to za 10, 15, 20 lat rzeczywiście takie leki będą powstawały w Polsce, co będzie z korzyścią dla polskich pacjentów, ale też dla polskiej gospodarki. Jedną z inspiracji dla powstania tej sali był wykład profesora ze Stanów Zjednoczonych, który sam w dzieciństwie miał problemy zdrowotne i to właśnie to zainspirowało go do poszukiwania nowych rozwiązań. Ten człowiek dzisiaj jest profesorem wynajdującym nowe leki i to właśnie jego wykład sprawił, że zrozumieliśmy, że rzeczywiście personalne doświadczenia z dzieciństwa mogą wpłynąć na wybór pasji, mogą wpłynąć na poszukiwania rozwiązań w przyszłości.